Witam. Dzisiaj, słuchajcie, kolejny filmik na temat łączymy zdania i definiujemy. Dwójeczka mówi o tym, że to jest druga część. W pierwszej części zrobiliśmy which do rzeczy, who do osób. Dzisiaj mamy znowu dwa słowa, które normalnie możemy używać w pytaniu. Czyj to samochód? Whose car is that? Albo gdzie jesteś? Where are you? Where are you at? Ale tutaj będziemy je używać po to, aby łączyć dwa krótkie zdania w jedno złożone. I teraz whose będzie do przynależności, a where będzie do miejsc. Więc zacznijmy od tego pierwszego. Popatrzmy. Dwa proste zdania. Podmiot, czasownik, dopełnienie. Proste zdania. I have a friend. Drugie zdanie. His brother does ballet. Mam kolegę, jego brat uprawia balet. Łączę dwa zdania. Mam kolegę, którego brat uprawia balet. I have a friend whose brother does ballet. Ktoś powie, balet dla chłopaka? Super. Trzeba popatrzeć na JCVD, Jean-Claude Van Damme. On jako młody chłopak 6 lat czy 5 lat zajmował się zawodowym baletem. No i możemy zobaczyć, jak wygląda dzisiaj jego elastyczność, prawda? Więc balet super sprawa. Drugie zdanie. I work with a man. Pracuję z mężczyzną. His father is a commando. Jego ojciec to komandos. Łączę, żeby było zdanie naturalne. Pracuję z mężczyzną, którego ojciec jest komandosem. I work with a man whose father is a commando. Prawda? Popatrzmy, ładnie łączymy zdania w ten sposób. I to drugie słówko, słuchajcie, to słówko where będziemy używać wtedy, gdy będziemy mówić o miejscach. Where, czyli miejsca. I znowu dwa krótkie zdania. I know a place we can eat good pizza there. Znam miejsce, możemy tam zjeść dobrą pizzę. I łączę. I know a place where we can eat good pizza. Prawda? Drugie zdanie. We have a place, we spend our holiday there. Mamy miejsce, spędzamy tam zawsze wakacje. We have a place where we spend our holiday every year. Mamy takie miejsce, gdzie spędzamy co roku wakacje, prawda? Czyli to już są zdania złożone. Tak jak, prawda, nie tylko ala ma kota, ten kot lubi mleko, tylko ala ma kota, który lubi mleko, prawda? Znam miejsce, gdzie możemy usiąść i porozmawiać. Bardzo fajnie wtedy wyjdą Wam bardzo ładne, poprawne zdania złożone. I wcale nie musimy czekać na wysoki poziom. Możemy się tych zdań uczyć już na prostym poziomie. Na samym początku, prawda? I słuchajcie, od razu Tablice leżą, dobra. I od razu możemy znowu wykorzystać na przykład przy pytaniu, przy uzyskiwaniu informacji, gdy prosimy drugą osobę o zarekomendowanie, zaproponowanie czegoś. Na przykład miejsca w tym wypadku, no bo where, powiedzieliśmy, jest do miejsc. Czy mógłbyś polecić miejsce? Could you recommend a place where we can eat? Gdzie możemy zjeść? Where we can go diving? Gdzie możemy iść ponurkować? Where we can leave our car? Gdzie możemy zostawić samochód bezpiecznie? Where we can stay? Gdzie możemy się zatrzymać? Czy mógłbyś polecić jakieś miejsce tanie na przykład? Could you recommend a cheap place? Albo ciekawe miejsce, an interesting place where we can stay, prawda? Czyli hotel lub jakaś kwatera prywatna. Albo czy możesz polecić miejsce, gdzie możemy sobie zrobić piknik? Pytamy kogoś za granicą, prawda? Could you recommend a place where we can have a picnic? No więc znowu możemy wykorzystać bardzo fajnie do pytania, do proszenia drugiej osoby o to, żeby nam coś poleciła, zarekomendowała. I na koniec znowu, tak jak ostatnio przy tym which i what i who, chciałem dać znowu ćwiczenie Wam, zadanie. Popatrzmy, jak to ćwiczyć. Znowu, robić sobie definicję. Proste słowa, które znacie, popatrzcie. Prison, hospital, market. Zróbcie ich definicję sami. Czyli więzienie to miejsce gdzie? A prison is a place where. Zrób definicję. Jeśli nie wiesz, jak są przestępcy są trzymani, to użyj źli ludzie. Bad people. Live, mieszkają, bo to jest ich miejsce do mieszkania. A później weź oksfordzki, o którym mówiłem ostatnio, i sprawdź. Otwórz sobie na prison i będzie definicja i zobaczysz. I pewnie tam będzie słowo przestępcy, pewnie będzie definicja, to jest miejsce, gdzie przetrzymywani są przestępcy. I sprawdzisz sobie definicję, porównasz i nauczysz się jakichś nowych znowu słów. Drugi rzeczownik, popatrzmy, hospital is a place where, no pewnie byłoby lekarze leczą ludzi, prawda? Ale jak nie wiesz, jak są leczą, no to używasz innego słowa, albo wiesz, no to mówisz a place where doctors, bla, bla, bla. No market, ja to dałem jako proste słowo, ale tu często dochodzi do pomyłek, więc proszę pamiętać, market to nie jest supermarket, to nie jest sklep. My tak często mówimy, idź do marketu. Nie, market to jest plac, targ. Czyli damy definicję miejsce, gdzie można kupić świeże warzywa, można kupić świeże owoce i tak dalej. Proszę spróbujcie zrobić sobie takie definicje i później posprawdzać sobie ze słownikiem. Mamy te słowniki dzisiaj angielsko-angielskie, więc takie ćwiczenie jest możliwe. Sam to w domu możesz wykonywać. No i jak przypomnimy te pierwsze dwa, who do osób, which do rzeczy, dzisiaj mamy whose do przynależności, where do miejsc, to już potrafisz na cztery sposoby tworzyć ładne, złożone zdania definiujące. Tak trzymać. Dzięki.